Adam Zamora jest kandydatem na burmistrza gminy Żarki. Obecny burmistrz Klemens Podlejski startował do Sejmu z listy Koalicji Obywatelskiej. Teraz może stracić stołek po 25 latach urzędowania. Czy lokalny układ zostanie rozbity? Zobaczcie, jak zachowywał się burmistrz Podlejski, gdy zobaczył naszą kamerę. Do zdarzenia doszło kilka tygodni temu. Sprzęt mój wziął, wyniósł. To jest drogi sprzęt to jest.
Ale to jest, ja panu nie niszczę,
Utrudnia mi pan pracę.
nie mam zamiaru niszczyć. No to rozmawiam z panem, niech się pan nie wpierdala rozmowę, tak powiem, bo pan nie rozumie.
No, nie, zobaczcie, co tu się dzieje. Rozmawiamy z Adamem Zamorą, kandydatem na burmistrza gminy Żarki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie pana redaktora, witam serdecznie wszystkich widzów.
Za kilka godzin cisza wyborcza. W pierwszej turze otrzymał pan prawie 1200 głosów. To bardzo dobry wynik. Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydował się pan startować?
Ja jeszcze zanim odpowiem na pana pytanie, chciałbym przede wszystkim podziękować za zaproszenie na dzisiejszy wywiad. Nie bez przypadku przyjechałem do pana tutaj, miałem też jeszcze inne zaproszenie, a ten okres kampanijny drugiej tury jest dosyć krótki. Wybrałem wywiad z panem, ponieważ chciałbym jakby w pewnym sensie zrekompensować panu wydarzenia, które miały miejsce w Jaworzniku w naszej gminie. Chciałbym, aby pan wiedział i wszyscy widzowie wiedzieli, że nasza gmina Żarki jest gminą przyjazną, jest gminą otwartą na osoby, które przyjeżdżają do nas z zewnątrz, a ten incydent, który miał miejsce w Jaworzniku, nie powinien mieć w ogóle miejsca. Odpowiadając na pana pytanie, jakbym skomentował swój wynik. Wynik mówi sam za siebie. 1200 głosów pozwala mi przejść do drugiej tury wyborów. Ten wynik, gdybym zsumował razem z wynikiem Prawa i Sprawiedliwości kandydata Macieja Maślankiewicza, łącznie przebija ponad 2000 osób, które zagłosowały na nasze komitety, na nasze osoby. Jest to, uważam, nawet nie uważam, tylko jest to większość mieszkańców gminy Żarki, którzy oczekują zmian. Oczekują zmian zarówno w Radzie Miejskiej, co się już dokonało, i oczekują również zmian burmistrza miasta i gminy Żarki, ponieważ nasz łączny wynik znacząco przebija wynik uzyskany przez Komitet Burmistrza Podlejskiego, który uzyskał głosów niespełna 1700.
No ale tutaj pan Mariusz Pompa przekazał swoje poparcie, więc gdzieś to się może nawet sumować, że jest pół na pół prawie.
No i to jest niespodzianka dla nas wszystkich, również dla byłych kandydatów pana Mariusza Pompy, którzy są, no, czują się oszukani, po prostu czują się oszukani. Część z tych osób przychodzi, dzwoni do mnie i chce popierać mnie, więc wynik Mariusza Pompy nie przełoży się na pewno 1 do 1 na rzecz pana Podlejskiego, ponieważ, tak jak mówię, silni kandydaci Mariusza Pompy są w tej chwili razem ze mną. A żeby dać dowód tego, uczestniczyli wczoraj w moim spotkaniu wyborczym, połączeniu komitetów. Także Uważam, że co najmniej albo w granicach połowy tych głosów, chociaż ten wynik nie był duży u Mariusza Pompy, te głosy powinny przejść na moją rzecz. Ci mieszkańcy, którzy czują się oszukani. Bo jaka w tym logika, gdzie pan Mariusz Pompa kandyduje na urząd burmistrza, bo chce zmian, chce sam być burmistrzem i promować swoje pomysły, które przedstawiał na spotkaniach wiejskich, gdzie oficjalnie mówił o tym, że wiele rzeczy mu się nie podoba, chciałby je zmieniać, a w tej chwili zwrot o 180 stopni i popiera nagle burmistrza, którego chciał zmienić, którego sam chciał zmienić. No jest to naprawdę nielogiczne. Jego wyborcy i wielu kandydatów, tak jak powiedziałem na wstępie, czuje się oszukanym, dlatego dołączyli się do mojego komitetu bezpartyjnych.
A to widzi pan, to nawet nie wiedziałem. Widziałem tylko gdzieś tam w internecie poparcie pana Mariusza Pompy dla burmistrza Klemensa Podlejskiego. A proszę powiedzieć, czy jest coś takiego, co panu nie podoba się w obecnym zarządzaniu gminą?
No, tych tematów jest dużo.
No tak pięć takich wymieńmy, albo kilka takie najważniejsze. Co pan uważa, że najważniejsze?
Uważam, że przede wszystkim nasza gmina potrzebuje nowego, świeżego spojrzenia na tematów wiele. Począwszy od samej konstrukcji budżetu miasta i gminy Żarki, po powiedzmy wykonanie tego budżetu. Procesy zarządzania gminą, administracją gminy również wymagają weryfikacji i uważam wielu popraw. Tematy związane z zarządzaniem mieniem komunalnym, tematy związane z inwestycjami. Jako radny z dziesięcioletnim doświadczeniem w samorządzie zauważam to już od dłuższego czasu. Ja bym chciałbym to zmieniać, chciałbym wprowadzić taki, powiedzmy, świeży powiew, świeży nurt myślowy w tych wszystkich tematach, o których wymyśliłem. Chciałbym to zmieniać. I wymagają od tego wymagają mieszkańcy gminy Żarki. No tak jak mówiłem wcześniej, wynik mówi sam za siebie. Ponad 2000 osób chce właśnie tego nowego, świeżego spojrzenia w naszej gminie, chce zmian.
Właśnie, rozmawia pan teraz pewnie dużo z mieszkańcami. Co najczęściej mówią panu mieszkańcy, z którymi pan rozmawia?
No, podam przykład na przykład mieszkańców sołectw. Mieszkańcy sołectw oczekują funduszu sołeckiego. Ten fundusz zawsze pojawiał się tylko w roku wyborczym, a zaraz po roku wyborczym był zdejmowany.
No to nieładnie.
Był to typowy zabieg wyborczy, prawda?
No nieładnie, no nieładnie, no ale to tak się nie robi.
Ja bym chciał, aby ten fundusz sołecki na sołectwach działał przez całą kadencję, żeby mieszkańcy sołectw, rady sołeckie miały ten swój budżet i same sobie gospodarowały pieniążki na takie drobniejsze inwestycje, o które teraz muszą po prostu przychodzić za każdym razem do burmistrza i prosić się o cokolwiek, o tablicę na ogłoszenia, czy o remont placu zabaw, bądź doposażenie tego placu zabaw. A tak mieszkańcy sołectw mają to u siebie, te pieniążki, i mogą je sami dystrybuować. A powiem jeszcze więcej, Fundusz Sołecki jest refinansowany z budżetu państwa, to jest w granicach 30% środków, które wracają później do gminy. A w momencie, kiedy burmistrz dysponuje tymi środkami, to w 100% te wydane środki stanowią koszt budżetu miasta i gminy Żarki.
Czyli w gminie czuć taki powiew, że ta zmiana jest realna, bo można powiedzieć, że takiego wyniku wyborczego w pierwszej turze chyba w Żarkach nie było dawno.
Nie było. Ostatni raz druga tura w gminie Żarki była 18 lat temu. Tak. 18 lat temu, dlatego no, mieszkańcy teraz no, widzą to, że zmiana jest możliwa, chcą tej zmiany. Też Komitet Prawa i Sprawiedliwości, który udzielił mi poparcia, również chcą, aby ta zmiana nastąpiła. Dlatego też to poparcie i łącznie jakby tak zsumować, tak jak mówiłem wcześniej, nasz wynik, no, matematyka pokazuje, że powinniśmy wygrać te wybory. Aczkolwiek wiemy też, że tak, wiemy, że druga tura właśnie ma to do siebie, że frekwencja jest zawsze mniejsza.
To zależy od mobilizacji teraz. Niższa.
Dlatego też pracujemy każdego dnia. Pracujemy każdego dnia, nasz zespół jest dosyć mocno rozbudowany. Rozmawiamy z mieszkańcami, dzwonimy, wysyłamy wiadomości. No też wywiad z panem dzisiaj myślę, że też będzie też odczytywany pozytywnie. Więc pracujemy nad tym, żeby maksymalnie zmobilizować mieszkańców, aby poszli na wybory.
Wrócą dni gminy Żarki?
Tak, to jest jeden z moich punktów programowych. Uważam, że to kultowe święto z lat 90. powinno wrócić do naszej gminy. Ostatnio Dni Żarek odbyły się bodajże, jeżeli pamięć mnie nie myli, 11-12 lat temu, coś koło tego. Mieszkańcy gminy Żarki bardzo dobrze i pozytywnie wspominają to wydarzenie. Jest to wydarzenie dwudniowe. Wydarzenie, na którym wszystkie te nasze organizacje, koła gospodyń wiejskich, młodzież mogą się zaprezentować właśnie na scenie wobec całej gminy Żarki.
Ale są jakieś inne wydarzenia teraz, czy nie ma?
Mamy co prawda Jurmanię, która przebiega, ale to nie jest ten charakter imprezy. To nie jest ten charakter imprezy Dni Żarek, czyli urodziny, takie urodziny naszej gminy, które, tak jak mówię, no, są bardzo mile wspominane przez mieszkańców. Mamy tak zwany lasek fabryczny w gminie Żarki i tam mamy taką właśnie scenę, taką małą operę leśną, mógłbym to nazwać, i tam mieszkańcy zawsze się wspólnie spotykali, rozmawiali, oglądali właśnie różne wydarzenia. Każdy to wspomina i pyta się, dlaczego nie ma Dni Żarek. Ja pamiętam, jak w 2014 roku zostałem właśnie radnym, moja pierwsza kadencja się rozpoczynała, to już wtedy mieszkańcy prosili mnie: Adam, zapytaj burmistrza, czy będą Dni Żarek, czy to przywrócimy. No, odpowiedź burmistrza była: nie mamy pieniędzy, to jest kosztowna impreza dwudniowa, budżet nie pozwala nam na wykonanie takiej imprezy. Ale ja z drugiej strony patrzę na to tak, Mamy przedsiębiorców na terenie gminy Żarki. Dlaczego nie wyjść do przedsiębiorców z propozycją sponsoringu, powiedzmy, niektórych atrakcji na taką imprezę? To zawsze już pozwoli jakoś ten budżet troszeczkę ograniczyć. Można skorzystać również z dofinansowań, różnych grantów na takie wydarzenia kulturalne. Uważam, że tutaj właśnie jest potrzebny ten świeży powiew, ta dobra wola, żeby popracować nad pozyskaniem środków zewnętrznych na takie wydarzenie, a niekoniecznie finansować tego w 100% z budżetu miasta i gminy Żarki. Chciałbym to święto przywrócić.
Czym się pan zajmuje na co dzień? Uprawia pan jakiś sport?
Ze sportem to trochę mało czasu na ten sport, że tak powiem. Jestem przedsiębiorcą. Prowadzę spółdzielnię socjalną, która zajmuje się reintegracją osób zagrożonych wykluczeniem społecznym i zawodowym. Mam również własną działalność gospodarczą w sektorze usługowym. Jakby całe praktycznie moje życie zawodowe kręci się wokół tych dwóch przedsiębiorstw. Wcześniej byłem menadżerem dużej spółki prawa handlowego, która zatrudniała prawie pół tysiąca osób. Tam też byłem w zarządzie, byłem też prezesem zarządu, zajmowałem się całą administracją firmy. To też z kolei też przekłada się właśnie na moje doświadczenie, na moje kompetencje do wykonywania urzędu burmistrza, ponieważ znam się na tym, wiem, jak organizować komórki podległe, wiem, jak się tym zarządza, jak wprowadza się pewne procesy, aby działało to wszystko sprawnie i żeby to się wszystko rozwijało. Do tego też właśnie to jest moje doświadczenie, ale też właśnie wiedza z zakresu prawa samorządowego i również no, moje wykształcenie, to też jest ważna kompetencja. Jestem specjalistą do spraw bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo mieszkańców, nas, naszych dzieci, to jest dla mnie priorytet. Dlatego też w moim programie mam szeroką ofertę z zakresu bezpieczeństwa.
A Straż Miejska? Jakie ma pan zdanie na temat Straży Miejskiej? Bo gmina Żarki ma Straż Miejską. Jest to malutka miejscowość. Powiem panu, że tak niewielkie miejscowości rzadko mają Straż Miejską.
Straż Miejska jest potrzebna w mieście i gminie Żarki. Posiadamy duże targowisko, jedno z największych targowisk. Straż Miejska pełni tam też swoją rolę.
W powiecie częstochowskim.
Tak, w Myszkowskim.
W Myszkowskim. Przepraszam, przepraszam bardzo.
Nie szkodzi. Straż Miejska jest potrzebna, aczkolwiek w moim programie mamy taki punkt jak przywrócenie posterunku policji. Jeżeli by się udało, a będę się o to starał naprawdę mocno, żeby przywrócić ten posterunek policji, jeżeli by udało się przywrócić posterunek policji, to niezasadnym jest wtedy utrzymywanie Straży Miejskiej. Straż Miejska kosztuje gminę Żarki w granicach 200 tysięcy złotych rocznie. W momencie, kiedy mielibyśmy posterunek policji na terenie gminy Żarki, to Straż Miejska wtedy nie jest zasadnym utrzymywanie tej struktury.
No i policja może więcej.
Tak, no całodobowo działa, prawda? To przede wszystkim jest to, że posterunek policji jest całodobowy, a Straż Miejska działa tylko w określonych godzinach.
Więc to jest ten plus. A są gminy sąsiednie, gminy też również mniejsze niż gmina Żarki, gdzie posterunek policji jest, bo dużo osób mi zarzucało w trakcie kampanii wyborczej, że jest to niemożliwe. Uważam, że jest to możliwe, że trzeba podjąć takie starania, próby przywrócenia tego posterunku. Gmina Żarki ma lokale pod to, że można byłoby wykorzystać pod siedzibę takiego posterunku policji. Uważam, że jest to naprawdę realne, tylko trzeba chcieć, trzeba spróbować.
Jakie jest pana ulubione miejsce w gminie Żarki?
<laughs> Takich miejsc jest wiele, bo gmina Żarki jest przepiękna. To jest gmina turystyczna. Znajdujemy się w sercu Jury. Mamy na terenie gminy Żarki Ostańce. Mamy piękne obiekty sakralne z wieloletnią tradycją. Mamy też tradycję kultury żydowskiej. No takich miejsc ja mógłbym naprawdę wymienić dużo. Lubię bardzo Ostańce. Bardzo lubię Ostańce, pasma skał. Jednym z takich, który jest jakby najbliżej mojego miejsca zamieszkania, jest to pasmo skał Rajce w Przewodziszowicach. Tam znajduje się średniowieczna strażnica. Jest tam piękna legenda o Mikołaju Korniczu. Są pozostałości tej strażnicy widoczne. Świetna atrakcja turystyczna, dużo, dużo osób bardzo odwiedza też to miejsce. Lubię tam też z rodziną właśnie wybierać się na spacery i tak opowiadać dzieciom legendę Kornicza. Jest to naprawdę unikatowe miejsce. I takich miejsc na terenie gminy Żarki jest naprawdę dużo.
No i na koniec, dlaczego warto oddać głos właśnie na Adama Zamorę?
No przede wszystkim, tak jak mówiłem, kompetencje. Kompetencje, ale do tego dochodzi też wiek. Wiek, czyli młodość, młodość, czyli energia, chęć do działania. Mi chce się naprawdę być burmistrzem, dobrym burmistrzem. Znam potrzeby mieszkańców, chciałbym te potrzeby realizować, chciałbym, aby nasza gmina została budowana jakby na nowo. Na nowo budować przyszłość dla nas, no i przede wszystkim dla naszych dzieci, ponieważ no, my jesteśmy już pokoleniem, które chce pracować teraz dla naszych dzieci, aby nasze dzieci miały przyszłość w gminie Żarki.